Hej, cześć, tutaj dwóch takich jak my, ja jestem Filip, ze mną jest...
Daniel?
I witamy was z powrotem w grze It Takes Two. Jak widzicie, tydzień minął, a my dalej z wami jesteśmy.
Tak.
Więc nie ma źle.
Tym razem się udało.
Tak, tym razem.
I chyba powinniśmy tym po, po tym pomoście wysadzić ten korzeń.
Korzeń który? A tu. To masz, proszę.
O.
Dobra, cieszę się, że mam ciebie, bo ty myślisz, ja nie muszę.
Tak. A ja tylko strzelam.
<laughs> Ja tutaj tylko sprzątam.
E, no tak. Musisz chyba znowu przeważyć to, żebyśmy mogli wskoczyć.
Yy, na pewno nawet. I w dół, i w dół, i w dół. Dobra. Nie no, jest robota. No dobra.
A.
Ja tak minął tydzień, a wy dalej tutaj jesteście z nami.
E, aha.
To powiedzcie, jak wam minął dzień. Możecie napisać w komentarzu, a ty, Daniel, pochwal się, jak twój dzień minął. Nie wiem, czy...
Kazali nam łopatować.
A, cały dzień łopatować, tak było.
E, musisz tutaj miodem strzelić, żeby to z powrotem ta klatka spadła.
Tak, tak, tak?
No, no, no.
Co ty chcesz później? Aha, tutaj na to, dobra. Masz rację. No i... Aha, możesz wszystko... Dobra. No, więc, więc jesteśmy dzisiaj pełni sił.
Dobra. Tak.
Wypoczęci, szczęśliwi.
Na słońcu fajnie było.
Fajnie. W końcu piękna pogoda. Nie wiem, czy wy lubicie lato, czy nie. Znaczy, dobra, jest wiosna, ale...
<laughs> Lubicie lato.
<laughs> No już tak przygrzało słoneczko, że prawie jak lato, nie? Czy, czy, czy źle myślę?
A. E,
Weź tam strzel w to coś dużego.
ale ty, tutaj. Tutaj, tutaj.
Gdzie tutaj? Co znaczy tutaj? Aha, tu trzeba się złapać.
O, tu.
Ale pewnie trzeba... Okej.
No tak.
Uff. Weź wysadź. No i, i powiedz mi, co miałeś na celu? Czekaj, bo mnie jakoś zaczęło... Aha, bo można się ruszać.
O.
Wow.
I teraz poczekaj.
Teraz musisz... You spin me. Aha, dobra.
Który ty stron masz się złapać? A.
Po prostu jakkolwiek, dobra. <laughs> Trochę się zakałapućkałem.
I teraz...
I co, i teraz tutaj?
A ty nie powinieneś tutaj stanąć?
Chyba powinienem.
O. No jest, otwarte.
No i super. No.
Dobra.
Więc możecie napisać, czy, czy lubicie wiosnę. Zresztą jaka jest wasza ulubiona pora roku. Ja najbardziej chyba lubię chyba wiosnę, bo wtedy mam urodziny. <laughs>
No tak.
A ty, Danielku?
Co? Lato zdecydowanie.
Mówisz?
Tak.
Hmm.
Nie ma lepszej.
Nie ma lepszej?
Y, co ja tu powinienem zrobić?
Nie wiem, ja sobie idę w hen. Się mną nie przejmuj.
Wszystko, wszystko fajnie.
Ej, no, nie wierzę, że tutaj nie ma nic do zrobienia. Widzisz to?
No, no, no.
Nie ma. Bata. Coś tu musi być.
A, dobra.
To jest jakaś lina czy coś? A chyba tutaj trzeba będzie przejść później. Dobra. Mm. Więc tak. Y, a mogę tak przeskoczyć z tego na to? Czy tak, czy to musi być tak jakby... Chyba nie mogę. Nieważne. Ups. Cóż. Y, dobra.
Ty, no nie wiem. Co ja tu powinienem zrobić?
Mm.
Ty, tu jest jakaś płytka.
O. To idzie tam. Okej, poczekaj, a co, jak się, co się stanie, jak zrobimy tak? Czekaj, podejdę tutaj obok ciebie. I weź to wysać.
Nie, bo ja to będę rozpędzał.
No dobra, to, to rozpędzaj.
Ale już teraz?
No. Chyba tak. To coś powinno podnieść to. Gotowe. Powiedziałem, że gotowe. A, Daniel, chodź tu, chodź tu.
No.
Patrz, zniszcz to proszę. Wejdź na to proszę.
A. Takie proste.
Tak, i teraz chyba ty musisz sobie przejść.
Nie.
Tam na górę.
O nie, znowu ode mnie to zależy.
<laughs> Ja poczekaj. Aj, stój, ja ci pomogę.
O! Dobra.
No i super. Tylko ty się wyrabiaj, żeby przeskoczyć, nie?
A, a wiadomo, wiadomo. Ty!
O, ale ładnie.
Dawaj!
Trochę, trochę przestrzeliłem.
No troszkę.
Dobra, no i super. No a tym, tym razem, tym razem sobie poradziłeś tak, jak, jak na ciebie przystało.
O, klasa. Jest... Stań tutaj blisko. O.
Ale szczerze mam wrażenie, że ty masz znacznie cięższą grę niż ja.
No wiadomo.
Ja mam tak, że tutaj sobie trochę pobiegam, postrzelam, poskaczę, a takie wszystkie takie bardziej powiedzmy skillowe części tej gry to ty musisz robić. Chodź tu.
No wiem. A później się ze mnie śmiejesz. To wygląda na jakąś minigierkę.
Mam taką nadzieję. To wygląda na poluzowany. O kurde, umiesz matematykę? <laughs> Dobra.
No w taką to ciężko.
Tu się kręci, zapałka świeci, wszystko fajnie tego. Dobra. Uj.
To wygląda na poluzowane. Weź to wysać. Okej, fajnie.
O!
Co się stało?
Otworzyło się.
Jak wysadziłeś?
No.
A weź strzel po prostu do tego.
Otworzyło się. Nie, to, to nic nie daje.
Czyli co, czy ja muszę zrobić?
Weź.
Siu.
O, no coś takiego.
O! A to nie możemy przejść gdzieś indziej? Czy musieliśmy to zrobić?
No właśnie tam jest coś.
O, o. <laughs> Problemy.
Poczekaj, to ja tam sprawdzę, czy to warte uwagi.
Dobra, to, ja, to ja nie idę dalej. Patrzymy, czy Daniel tam...
To mamy podzielony ekran, to... Okaże się, że tu była minigierka.
No i chyba, chyba tak jest.
<laughs> Start! Czyli jak sobie tak teraz myślę, to mogliśmy coś źle zrobić. Ale może zaraz czas się skończy.
Co ty mówisz?
Ale głupio.
Stój. Jest pewna szansa, że... Eee, no tak.
Widzimy się za momencik.
Witamy was z powrotem. Przepraszam za te małe <laughs> komplikacje. No trochę chyba zrobiliśmy nie tak, jak powinniśmy, ale cóż. Eee, co się stało? Okazało się, że gra raczy nas takim pięknym przyciskiem, który nazywa się powrót do punktu kontrolnego i to też zrobiliśmy. I pojawiło nas tutaj, więc niestety tam...
Nic z minigierki.
Tak, tam to przepadło. Chociaż i tak bym pewnie wygrał, ale przepadło.
No. Ale przepadło.
<laughs> Tak.
Dobra.
No i fajnie. Dobra, myślę, że to jest...
To ja mam... Aha, dobra.
Nie, wskakujesz ze mną. Ja teraz sobie chyba na to klikam.
Dobra.
Później na to klikam, wysadzaj tamto.
A, takie proste.
Tak. No i super. Normalnie jakbyśmy robili to całe życie, nie?
O.
Dobra.
Dobra. O nie, życie. Czyli będą osy.
Ej, one są takie groźne.
Te mocarne.
Ej, wiesz, czym mi się kojarzy ta muzyczka, co leci w tle? Lot Trzmiela, nie? Nie wiem, czy kojarzysz.
Nie.
Nie? To posłucham. Ja wam, widzowie, tutaj gdzieś wrzucę taki krótki urywek tego, żebyście wiedzieli, o co mniej więcej mi chodzi. Ale jeszcze zanim to usłyszycie, możecie napisać, czy wy kojarzycie tę melodię. Ja kojarzę, lubię. <laughs> Myślałem, że...
Aha, to tyle, to po wrogach.
No tak, myślałem, że te pszczoły będą groźniejsze.
Bo to nam to życie ustawili. Jak to się nic nie działo.
Tak.
Dobra.
Się w ogóle nie zmęczyliśmy.
O, grzybek.
O!
No właśnie chciałem to samo.
No ale byłem pierwszy.
Aha, no i fajnie było.
<gasps> O! Widzisz? A, A no widzisz.
Fajne to takie.
Ta.
Y, to ja powinienem... Nie, poczekaj.
Tak. Tak, tak, tak. To ty powinieneś i w ogóle musisz zrobić chyba coś takiego, patrz. Ja na to sobie wchodzę, a ty... A... No nie, to ty po prostu bądź na dole. <laughs> I tyle, bardzo mi przykro. Wiesz co?
<laughs> Tak.
O, nieważne. Jakaś awaria się stała po prostu. Coś mi gra nie działała, wiesz?
Okej.
Zobaczcie na nagraniu zresztą, jak wszystko się zepsuło. No. Dobra. Okej. Okej, trafiłem. I teraz gdzie? Poczekaj, zanim... A, dobra, już widzę, no. Siup. <gasps> Ale ty patrz to. Ty to widzisz teraz, gdzie ja robię, nie?
Mhm.
No, ja to czasem jak pomyślę, to nie ma lipy. Jesteś w stanie już tutaj wejść, nie?
Tak, tak. Otworzy mi się mostek.
Dobra. No i co? I chyba tutaj musisz zrobić to, jak widać.
Dobra, jestem. Co muszę zrobić?
Tam, tam strzelić, po drugiej stronie.
A, no tak, zapomniałem, że ja mogę przez kraty.
Tak, swoją drogą poprzedni odcinek był taki, powiedziałbym, w same cutscenki, a ten to tutaj
Tak.
czysta gra.
To, o! Nasza dwójka.
Przyciąganie liny. U, ro rozgrzej paluszki, bo tutaj będzie, będzie ostro, siostro.
Ej, ty. Dobra. Który przycisk?
A.
Yy.
Dawaj! A ja będę robił...
Który przycisk?
Chyba E, nie wiem. A ja będę robił głupie miny. Dawaj. Jazda!
Eee.
O, dzidzia.
Co to już? Nie, to ja muszę na prawą rękę.
<laughs>
Przecież tak nie może być. Dobra. Łokieć, łokieć w ekran.
Tak, do trzech? Do trzech gramy?
Tak.
Dobra, do trzech wygranych. Jazda! O, kurde, zmęczyłem się jeszcze zanim się zaczęło. Papa.
No ten jakiegoś klikera pobrał.
<laughs> Gościu, te palce, te trzy, one przeklikały już tyle klawiszy na klawiaturze, że ty to nawet nie wiesz. A dobra, na razie się nie męczyć, nie męczyć się. I teraz.
Jazda!
<chuckles> Dobra, y, przechodzimy dalej.
Uff. <laughs>
<chuckles>
Cody, you won.
Jakby...
Just you wait.
Skro... Nieskromnie mówiąc, wiedziałem, że wygram. <laughs> Sądziłem, że aż tak. Ty, jaka piłencja.
And you thought I could
<laughs> Jak mi krzywdę próbuję zrobić.
O, coś się dzieje.
Wow. Ale tu fajnie.
taken from us.
Ej, nic nie mogę innego niż chodzić.
Ej.
My feet hurt.
O! Dobrze powiedział.
I'm having two.
A ty jeszcze lepiej.
You don't know that.
Nie wiem, czy czytałeś.
Mhm.
Spell. Please stop talking and keep running.
No dobra.
Mm.
Co tutaj się dzieje?
Jest, zgadzam się, jak najbardziej.
Tak. Koń... O, o, teraz nasze ulubione.
O, a to takie nie, nie takie za trudne.
Jeżdżenie. Ciu. Oho, zgadnij teraz, która jest dobra.
No, zaraz zgadnę.
A to mi się kojarzy z jeszcze inną grą. Takie Subway Surfer było kiedyś, kojarzysz? Się biegało takim ludzikiem między pociągami. O, co się stało?
Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiesz? Ty, fajne to. Mi się podoba. Czekaj, wbi... Ej! O, zawał.
A ty dalej jedziesz?
No tak! <laughs> W ogóle od kiedy ty spadłeś, to ja cały czas jechałem, nie?
No daj spokój.
Ale to jest... O, widzowie. Daniel chyba będzie <laughs> potrzebował czasu. <laughs>
Zrazu czasu.
Dobra, ja dotarłem. Ja ciebie bacznie obserwuję.
Dobra. Nie no, to łatwo jest.
Jeżeli teraz... Jeżeli teraz ci nie wyjdzie, no to po prostu będzie przerywnik jakiś i tyle. Więc się lepiej postaraj. Ej, skacz, skacz, uważaj!
Z czym ty do mnie, dzidzia?
<laughs>
Pa!
Pierwszy.
Jest. Dobra.
Oho, poczekaj, stój. Przykrę...
Niech żołądź będzie z wami. No myślę, że w tym momencie
Warto to sobie zostawić na następny odcinek, żeby było od razu z kopem.
na kolejny odcinek, jeżeli wam się... Tak, jeżeli bardzo chcecie wiedzieć, co jest za tymi obrotowymi drzwiami, które wyglądają jak wejście do sejfu, to bądźcie z nami za tydzień. No i co, Danielu, chyba trzeba kończyć, co?
Chyba trzeba.
No więc, więc co, fajnie, że byliście. Zajrzyjcie do opisu, zostawcie suba, lajka, komentarz. No i cześć wszystkim.
Cześć, cześć.